O Jerzym Wspaniałym. Był sobie kiedyś taki król Jerzy, z natury nieśmiały. Do miast zachodził nocami, bo nie lubił wścibskich nohali. Z daleka już można było usłyszeć jego w liściach ruszanie i śmieszne nadzwyczaj parskanie. Kiedy się skradał po sadach, wyjadał jabłka, tak dzieci zawsze myślały. Ale on pożytecznym był królem, robali nie szczędził w ogóle. W tajemniczy ten sposób pomagał również ludziom w ogrodach, lecz niedoceniona została to sprawa. Do dziś nie wszyscy to wiedzą, że po zmroku, wiosną, latem i jesienią, gdzieś tam i tu w okolicy buszuje w trawie daleki kuzyn tegoż króla Jerzy. I morał z tej krótkiej bajki jest taki, abyś pozwolił nocnemu Jerzemu